Dlaczego niektóre opowieści przykuwają uwagę, pozostają z nami na zawsze, a o innych zapominamy wkrótce po tym, jak je usłyszymy? Co powoduje, że historia przykuwa uwagę? Niesamowicie ważna sprawa w komunikacji. Wiecie, no komunikacja to jest coś, co mnie fascynuje i myślę, że to powinien być ważny temat także dla ciebie, bo prędzej czy później będziesz potrzebował sposobu na to, żeby porwać kogoś swoim przekazem. Czy to będą twoje dzieci, czy to będą twoi klienci, czy widzowie twojego kanału, czy członkowie twojej organizacji. Potrzebujemy umiejętności odpowiedniego opowiadania historii, dobierania ich. No, autorzy tutaj na czynniki pierwsze rozkładają to, co powoduje, że historia rzeczywiście z nami pozostaje. No i oczywiście książka jest naszpikowana jak dobre świąteczne ciasto takimi historiami. Posłuchajcie tej pierwszej z brzegu chyba na stronie 18. Prawda o popcornie. Art Silverman wpatrywał się w torebkę popcornu, jaką można kupić w kinie. Na jego biurku przedstawiała niecodzienny widok. W jego gabinecie unosił się sztuczny maślany aromat, a dzięki badaniom przeprowadzonym przez jego organizację Silverman wiedział, że przekąska znajdująca się na jego biurku jest niezdrowa. Tak naprawdę szokująco niezdrowa. Jego zadanie polegało na tym, by zakomunikować to niczego nie podejrzewającym bywalcom amerykańskich kin. Silverman pracował w Center for Science in the Public Interest, CSPI. To jest taki ośrodek wykorzystywania nauki na rzecz interesu publicznego, organizacji non-profit edukującej konsumentów na temat odżywiania. CSPI wysłała próbki popcornu sprzedawanego w 12 kinach w trzech największych miastach do laboratorium zajmującego się analizą składu produktów spożywczych. Wyniki badań dla wszystkich były zaskakujące. Zgodnie z zaleceniem Departamentu Rolnictwa USA dzienne spożycie tłuszczów nasyconych nie powinno przekraczać 20 gramów. Zapamiętajmy sobie 20 gramów. Badania laboratoryjne wykazały, że standardowa torebka popcornu zawiera aż 37 gramów niezdrowych tłuszczów. Winnym takiego stanu rzeczy okazał się olej kokosowy, którego używano w kinach do przygotowania popcornu. Jedna porcja popcornu na biurku Silvermana, czyli przekąska, którą można bez trudu połknąć pomiędzy posiłkami, zawierała niemal tyle tłuszczów nasyconych, ile według zaleceń można zjeść w 2 dni.
A owe 37 gramów znajdowało się w torebce średniej wielkości. Bez wątpienia ich ilość w kubełku pokaźnej wielkości przekraczałaby 100 gramów. Problemem, z jakim musiał się zmierzyć Silverman, no właśnie, posłuchajcie teraz, było to, że nieliczna grupa ludzi wie, co w praktyce oznacza 37 gramów tłuszczów nasyconych. Większość z nas nie pamięta, jakie są dzienne normy ich spożycia, prawda? Czy 37 to dobrze, czy źle? A nawet jeśli intuicja podpowiada nam, że źle, pewnie zastanawialibyśmy się, czy to bardzo źle, tak jak papierosy, czy umiarkowanie źle, jak na przykład ciastko, czy mleczny shake. Już samo wyrażenie 37 gramów tłuszczów nasyconych wystarczało, żeby ludzie patrzyli tępawym wzrokiem. Tłuszcze nasycone nie mają w sobie niczego atrakcyjnego, mówi Silverman. To suche, naukowe sformułowanie. Nuda. Mógł opracować jakieś wizualizacje, no może reklamę, w której zestawiono by ilość tłuszczów nasyconych w torebce popcornu z dzienną normą spożycia zgodną z rekomendacją. Można by przedstawić te dane w formie wykresu słupkowego, na którym jeden słupek byłby dwa razy wyższy od drugiego. Lecz to podejście także było zbyt naukowe, zbyt racjonalne. A ilość tłuszczu w popcornie była w jakimś sensie nieracjonalna, była absurdalna. CSPI musiała znaleźć sposób na to, by uwidocznić ten absurd w całej jego absurdalnej okazałości. I tu Silverman wpadł na pewien pomysł. Na 27 września 1992 roku CSPI zwołała konferencję prasową. Oto przekaz, jaki wówczas zaprezentowano. Średniej wielkości porcja maślanego popcornu sprzedawanego w lokalnym kinie zawiera więcej tłuszczu zatykającego arterie niż jajka na bekonie na śniadanie. Big Mac z frytkami na lunch i stek z wszystkimi dodatkami na kolację. Razem wzięte. Pracownicy CSPI nie zaniedbali wizualnej strony przekazu. Przed kamerami ustawili pełen zestaw ociekających tłuszczem dań. Całodzienne menu składające się z niezdrowego jedzenia wystawiono na stole. Całą zawartość tłuszczów nasyconych znajdujących się w jednej torebce popcornu. Materiał natychmiast wzbudził sensację i pojawił się w stacjach CBS, NBC, ABC i CNN, a także na pierwszych stronach USA Today, Los Angeles Times oraz w The Washington Post, w sekcji poświęconej stylowi życia. Jay Leno i David Letterman żartowali z przesyconego tłuszczem popcornu, a dziennikarze bez przerwy wymyślali nagłówki w rodzaju popcorn tylko dla dorosłych. Światło, akcja, cholesterol, popcorn w kinach to maraton tłuszczowy. Przekaz okazał się skuteczny.
Zniechęceni wynikami badań widzowie masowo rezygnowali z popcornu. Sprzedaż spadła. Obsługa kinowych kawiarenek już się przyzwyczaiła, że trzeba odpowiadać na pytania o to, czy popcorn został przygotowany na złym oleju. Wkrótce większość największych sieci kin w kraju ogłosiła rezygnację z oleju kokosowego. Ta historia opowiada o idei, która odniosła sukces. Co lepsze, idea, która ów sukces odniosła, była prawdziwa. Pracownicy CSPI wiedzieli o czymś, czym chcieli się podzielić ze światem. Wymyślili sposób, aby przekazać swoją wiedzę tak, by trafiała do świadomości ludzi. I przekaz okazał się chwytliwy. Podobnie jak historia o złodziejach nerek przytaczana wcześniej w tej książce. Ale umówmy się, szanse CSPI na sukces były raczej marne. Historii o ociekającym tłuszczem popcornie brak mrocznego uroku. Historii na przykład o gangsterach i gangach złodziei. Co więcej, nie istniała nawet konkretna grupa jej odbiorców. Niewielu z nas podejmuje świadome wysiłki, żeby zdobyć aktualne informacje na temat popcornu. Nie było w niej celebrytów, modelek ani uroczych zwierzaczków. Krótko mówiąc, sprawa z popcornem bardzo przypominała te, z którymi stykamy się na co dzień. Mówimy o tym, co interesujące, ale nie sensacyjne. Prawdziwe, ale nie niewiarygodne. Ważne, ale nie będące kwestią życia i śmierci. O ile nie pracujesz w branży reklamowej czy public relations, prawdopodobnie nie masz zasobów, które pozwoliłyby ci wypromować swoje idee. Nie dysponujesz wielomilionowym budżetem na reklamę czy zespołem profesjonalnych twórców kontentu. Twoje idee muszą bronić się same. Napisaliśmy tę książkę, żeby ci pomóc w tworzeniu chwytliwych komunikatów. Przez chwytliwe treści rozumiemy to, że twój przekaz zostanie zrozumiany, zapamiętany oraz wywrze trwały wpływ na odbiorców. Zmieni ich opinię bądź zachowanie.